Tu i teraz.
Zgodnie z zapowiedzią w naszym studiu Karol Gwiżdż, prezes Fundacji AS KIER. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o nowych i tych nieco starszych projektach fundacji, ale wcześniej wyjaśnijmy kwestie, które myślę wielu osobom spędzają sens powiek. Majsterklub czy kawiarenka naprawcza, czy jedno i drugie, co jest projektem, co jest miejscem, co jest programem.
Na pewno my jesteśmy Fundacją AS KIER, to jest jeden pewnik. Drugi pewnik to jest taki, że realizujemy program Majster Klubu, czyli jesteśmy Majster Klubem też, który ma siedzibę na Popiełuszki 26C i w ramach niego mamy różne działania związane właśnie z majsterkowaniem, takimi rękodzielniczymi też rzeczami ekologicznymi. I jednym z nich jest Kawiarenka Naprawcza, czyli taki projekt, który realizujemy od listopada zeszłego roku, czyli takie miejsce napraw, do których można przyjść, no w sensie do nas napić się kawki i pomajsterkować wspólnie. I to funkcjonuje nadal 4 razy w miesiącu, czyli mamy pierwszą, trzecią sobotę i drugi, czwarty wtorek. Troszeczkę tych terminów jest ciężko.
Ale to wszystko na Facebooku pięknie jest wyjaśnione.
Mamy teraz, uruchomiliśmy kalendarz na stronie internetowej askier.org i tam wszystko jest, wszystkie nasze działania są tam opisane dokładnie, jak się zapisać, jak dołączyć, czy jest darmowe, czy może trzeba coś, jakąś drobną opłatę, czy jest otwarte wydarzenie, gdzie.
O, to jeszcze lepiej.
Wszystko jest rozpisane.
Tak, bo dużo rzeczywiście tych wydarzeń to wydarzenia bezpłatne, otwarte, każdy może przyjść. Zatrzymajmy się chwilkę przy kawiarence naprawczej. Czy ten pomysł się sprawdził? Czy był trafiony? Czy mieszkańcy Rzeszowa przyjęli i korzystają z tego dobrodziejstwa?
To zależy, bo to pytanie oczywiście.
Uwielbiam taką odpowiedź. To zależy. <laughs> Wiem, że nie będzie krótka.
To zależy. Tak, no musielibyśmy tutaj spędzić pewnie z dobre pół godziny do godziny, żeby sobie wszystko omówić. Ale tak mówiąc pokrótce, to dużo osób zauważyła potrzebę. Duża ilość osób rzeczywiście nas odwiedza i przychodzi naprawić coś swojego, albo przyjdzie do nas jakiś taki pomysł, sprawdzić, czy można go zrealizować. Ale też bardzo dużo jeszcze pracy, żebyśmy uświadomili rzeczywiście tutaj mieszkańców Rzeszowa, że w ogóle istniejemy, że jesteśmy, że można do nas przyjść, kiedy można do nas przyjść.
Mhm.
No ale
Z czym można do was przyjść, prawda?
tak, i że w ogóle warto do nas przyjść.
Mhm.
Także to jest etap długi.
I że warto nie wyrzucać tych przedmiotów AGD chociażby z domu, tylko warto przy nich podłubać i je naprawić. To też myślę warto przypominać o tym.
Jak najbardziej warto. Tak. W drodze tutaj też tej kawiarenki budujemy cały czas też ilość osób, które u nas przychodzi jako wolontariusze i bardzo fajnie tutaj to odbieram, bo zaczynaliśmy w zasadzie z grupką powiedzmy 5 wolontariuszy, no a teraz mamy ich ponad 20 i każdy chce coś robić, chce coś działać.
Pięknie.
Idea im się bardzo podoba. Mi się podoba to, że oni chcą działać przy naszej idei, którą gdzieś tam sobie zaszczepiliśmy i którą promujemy dalej, więc rozrasta się, działamy prężnie.
Kim są wolontariusze? Co to za osoby?
No to też jest bardzo różnie, tak, bardzo różnie, ale w większości są to osoby pracujące.
W różnym wieku, tak?
Osoby pracujące, które szukają z pomysłu trochę na spędzenie tego czasu nie przed telewizorem, tylko aktywnie, które chcą gdzieś coś działać takiego społecznego, zrobić coś fajnego dla ludzi, też rozwinąć siebie, bo tutaj różne aspekty są tego wolontariatu, zrobić coś dobrego, widzą, jak my działamy, podoba im się nasza idea, więc jest to dla nich w jakiś sposób spójne. Dla każdego coś się znajdzie, bo tutaj
No właśnie, co robią na przykład wolontariusze?
na przykład prowadzą kawiarenkę naprawczą, czyli na przykład ktoś może jeden dzień po prostu przyjść i w jedną sobotę poświęcić w miesiącu i ponaprawiać trochę rzeczy. I mamy właśnie takiego teraz nowego Mariusza, który
Złota rączka, tak?
taką złotą rączkę właśnie, który sobie działa i trochę też nam rzeczy naprawia przy okazji. Też w lokalu jak coś się popsuje, czy coś trzeba zamontować, to jak najbardziej. Są osoby, które zajmują się stricte grami planszowymi. Mamy też gry planszowe i będziemy ruszać. Myślę, że lada dzień będą jakieś wyniki odnośnie projektu Grajże, czyli projektu planszówkowego. Póki co są to spotkania raz w miesiącu, na które można przyjść i pograć sobie w planszówki, więc są osoby, które tutaj w tym aspekcie planszówkowym się troszeczkę udzielają, czy organizują te spotkania, czy kręcą rolki, czy są na wydarzeniach i pomagają innym rozpracować niektóre trudniejsze tytuły. Więc jest też pole do popisu dla planszówkowiczów, albo po prostu można przyjść i sobie pograć.
Wydarzenia, tak? Czyli w wydarzeniach też biorą udział.
Tak, biorą udział w wydarzeniach, no i plenerowych, i te, które mamy na miejscu, jakby mówię o grach planszowych.
Plenerowych. Mhm.
Plenerowych też, bo mamy tych wyjazdów teraz bardzo dużo. Jesteśmy w kilku miejscach naraz czasem i można przyjść właśnie w ramach też wolontariatu właśnie pomóc nam zorganizować stoisko, troszeczkę opowiedzieć o naszej działalności, trochę poprowadzić jakieś warsztaty, coś przeasystować, albo na przykład przygotować materiały do warsztatów i to też jest dla nas bardzo pomocne. No bo mówię, tych działań jest dużo i potrzebujemy po prostu pomocy, żebyśmy mogli tą naszą ideę jeszcze bardziej szerzyć.
Podczas tego weekendu mocno pracowaliście, tak? Podczas wydarzeń plenerowych.
Podczas tego weekendu, podczas poprzedniego weekendu i kolejne zapowiadają się też dość fajnie, więc jest co robić.
Poprzedniego i jeszcze poprzedniego. To powiedzmy Państwu, którzy być może nie znają waszej działalności, co robicie podczas takich wydarzeń plenerowych? Jak wygląda wasze stanowisko i dlaczego warto przyjść?
No właśnie my tutaj plenerowo głównie realizujemy program nasz majster klubu, czyli jesteśmy z majsterkowaniem pod postacią warsztatów dla dzieciaków, czy to z malowania wiertarkami, czy z murowania domków, z cegiełek. Mamy też koło fortuny, można coś wygrać u nas. Prowadzimy zbiórkę cały czas na funkcjonowanie właśnie naszego programu Majster Klubu. Pokazujemy się też ze strefą Majsterkowicza, czyli z takimi rzeczami z wkrętarkami, młotkami, z piłą moja twoja nadal jeździmy, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Widziałam, że kolejki do tej piły się ustawiają.
Kolejki do piły szczególnie, bym powiedział ostatnio dorosłych mężczyzn, bo chcą pokonkurować między sobą albo z dziećmi czasem, no <laughs> to różne te walki wyglądają, ale są bardzo fajne i miło się na to patrzy.
To tutaj padło słowo murowanie, to za chwilę o murowaniu, a dokładniej o zielonym murarzu porozmawiamy. Karol Gwiżdż, prezes Fundacji AS KIER, gości w naszym studiu. Karol Gwiżdż, prezes Fundacji AS KIER, gości w naszym studiu. Teraz będziemy rozmawiać o projekcie Zielony Murarz. Bardzo ciekawa nazwa. I tym zielonym murarzem jest młody człowiek?
Tak, młody człowiek w wieku w zasadzie od 2 lat, bo to już bym powiedział, że coś już może zacząć
Murować? Mhm.
robić rączkami. Do w zasadzie tutaj ograniczeń wiekowych do góry nie mamy. Można murować, bo o tym jest projekt. Murować ekologicznie.
Mhm.
Murować ekologicznie, bo taki zamysł projektu, którego celem jest właśnie rozwijanie tej świadomości ekologicznej u dzieci, rodzin, poprzez kreatywne wykorzystanie materiałów recyklingowych, tak. Mamy tutaj taki materiał, na którym w zasadzie się dużo osób nie zastanawia, co się z nim dzieje, a to dokładnie jest panel podłogowy i płyta karton gips.
Mhm.
Obieg tego materiału jest taki, że jest produkowany, trafia nam na ścianę i póki nam się nie znudzi wystrój, no to sobie jest, tak?
To jest.
A później, jeżeli trzeba coś z tym zrobić, no to trafia nam tylko na peszok, czy tam inne jakieś składowiska odpadów. My wpadliśmy na pomysł, żeby trochę to zmienić, trochę to przerobić, spróbować w jakiś sposób wykorzystać ten materiał, tak? Jeżeli jest w miarę cały. I tak samo jest z panelem podłogowym. Leży na podłodze, póki nam się nie znudzi, nic nie zarysuje, to on sobie leży, ale później trzeba go jednak całego wyrzucić, nie wymieniamy poszczególnych paneli, tylko już konkretne ilości metrów, które też po demontażu w zasadzie trafiają na śmietnik, tak? My te materiały z wielką chęcią przyjmiemy. Jeżeli ktoś by tutaj chciał z Państwa takie materiały oddać, ma ich albo podczas prac remontowych, budowlanych ma ich nadmiar, albo nie ma co z nimi zrobić, my możemy przyjechać do Państwa i te materiały zabrać.
Po uprzednim oczywiście kontakcie telefonicznym i my te rzeczy przerabiamy na materiały do zajęć dla dzieciaków. My przerabiamy płyty karton gips na małe cegiełki, tniemy je na takie, no, najpierw na paski, a potem na takie małe cegiełki wielkości mniej więcej 2 cm na centymetr. Panele podłogowe tniemy znowu w kształcie domków, też takie mniejsze części i z tego dzieciaki kreatywnie przetwarzają ten materiał w domki.
Kapitalny pomysł. I już sprawdziliście, prawda? Pierwsze zajęcia takie już były.
Tak, byliśmy na wydarzeniu tutaj na Reggae nad Wisłokiem. Mieliśmy stoisko, fenomenalnie po prostu tutaj się to sprawdziło. Masa dzieciaków, masa rodziców, wszyscy byli mega zadowoleni. Każdy kreatywnie, bo te domki były różne, tak? Każdy budował co chciał. To były czy to domki takie standardowe, czy to 2D, czy to były jakieś bryły, czy ktoś zaczął jakiś zamek budować. Kreatywność bez ograniczeń w zasadzie. A materiał, który wydawałoby się, że po prostu może leży na śmietniku i nie ma co z nim zrobić i musi trafić po prostu na śmietnik, a tutaj no nie. Jednak coś możemy z tego wykombinować i jeszcze dać zabawę, frajdę dzieciakom i pobudzić ich kreatywność.
Potrzebujecie dużo takiego materiału?
Potrzebujemy trochę, tak, potrzebujemy trochę, więc jeżeli ktoś ma taki materiał, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu telefonicznego i będziemy jeździć też, żeby nie kłopotać, bo nie każdy może tak przywieźć, no to z chęcią. Czy to z domów prywatnych możemy to odebrać? Może ktoś prowadzi firmę na przykład i ma jakieś ścinki podczas prac remontowych, podczas prac budowlanych po prostu. My też z chęcią je przyjmiemy i przerobimy.
Bo te warsztaty są bezpłatne, prawda? Podczas tych wszystkich wydarzeń plenerowych.
Tak, jak najbardziej są bezpłatne. W ramach projektu planujemy tutaj, w sensie był plan na 3 takie wydarzenia. Pierwszy już się odbył, mamy na pewno termin ostatni, czyli to będzie 30 sierpnia i na pewno w lipcu jeszcze coś będzie takiego zaplanowanego w ramach projektu, ale myślę, że przy dobrej ilości materiałów i odpowiedniej ilości wolontariuszy to będziemy tego robić znacznie więcej, tak? Bo pomysł jest fajny, nam się bardzo podoba, jeżeli chodzi o zaangażowanie społeczności. Bardzo nam się podoba, jeżeli chodzi o odbiór wśród dzieciaków, rodziców, więc czemu nie?
No i to też jest spójne z waszą ideą, z waszą misją, z waszą działalnością, prawda? To takie patrzenie ekologiczne na świat.
Tak, ekologia i majsterkowanie, murowanie to jesteśmy my właśnie w 100%. To kreatywne wymyślenie, jak przerobić coś i jeszcze do tego dołożyć ten zamysł taki budowlany, majsterkowy, który jest mi bardzo bliski.
Ale też bliska jest wam bardzo współpraca z seniorami. Może jeszcze o tym aspekcie waszej działalności powiedzmy.
Tak, tutaj seniorów również angażujemy do działań, już może nie przy murowaniu, ale przy tworzeniu różnych rzeczy z drewna. W zasadzie od 4 czerwca będziemy ruszać z warsztatami dla seniorów. O godzinie 13 można przyjść na warsztaciki takie dwugodzinne I tutaj tworzymy, to jest kontynuacja jakby projektu, więc tworzymy w ramach niego różne skrzyneczki, na przykład drewniane na balkon, organizery na biżuterię też z drewna, różne takie rzeczy też gipsowe myślę, że będziemy sobie robić, bo pogoda temu sprzyja. Więc jest to taki kreatywny czas, też majsterkowy. Też można te ręce jeszcze troszeczkę poćwiczyć u nas.
I miło spędzić czas.
Tak, oczywiście, że tak, bo to chodzi o to, żeby się troszeczkę pobawić, pogadać też z ludźmi, trochę w tym innym środowisku pobyć. Zawsze to jest ktoś nowy też. A kawka i herbatka, ciasteczko u nas też jak najbardziej zawsze jest.
Przekonywał, przekonywał i przekonał. To jeszcze powiedzmy tylko na koniec, gdzie znaleźć informacje na wasz temat. Jest i Instagram, i Facebook, i strona internetowa.
Tak, wszędzie jesteśmy.
Wszędzie jesteście.
Znaczy, no nie wszędzie, <laughs> ale tam, gdzie powiedziałeś, to jesteśmy.
Na TikToku jeszcze nie.
Na stronie internetowej askier.org jest kalendarz. Tam staramy się na takim wyprzedzeniem przynajmniej dwutygodniowym wrzucać wszelkie informacje o tym, co realizujemy i po kliknięciu w dane wydarzenie mamy informacje tutaj dla Państwa już, czy to są wydarzenia otwarte, gdzie one są, jak się zapisać, czy trzeba się w ogóle zapisywać, terminarz, godziny, wszystko tam jest. Myślę, że kompendium wiedzy jak najbardziej takie stałe i myślę, że fajne dla odbiorców.
Bardzo fajne. Zapraszamy Państwa serdecznie do kontaktu z Fundacją AS KIER. Prezes Fundacji Karol Gwiżdż dziś gościł w naszym studiu. Bardzo dziękuję. Jeszcze.
I jeszcze chciałbym tylko jedno powiedzieć, że projekt Zielony Murarz został dofinansowany przez Fundację Cemex Budujemy Przyszłość i to z nią wspólnie jako partnerzy tego projektu realizujemy go i szerzymy właśnie tą ideę działań ekologicznych.
Proszę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.